Chrystus zmartwychwstał, alleluja.
Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja.
Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja.
Tym chrześcijańskim pozdrowieniem witamy Was, kochani, w kolejnym spotkaniu, w którym odkrywamy piękno Chrystusowego Kościoła. Dziś w okresie paschalnym chcemy doświadczyć prawdy o tym, że Chrystus w Kościele umacnia nas w pięknym życiu. O tym będę rozmawiał z naszymi gośćmi, którymi są Ania i Tomek Stefan. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
No właśnie, często ludzie, kiedy mówią o wierze w zmartwychwstałego, stawiają takie pytanie, jak doświadczać obecności Jezusa. Łatwo się doświadcza, kiedy jest dobrze, kiedy jest zdrowie, wszystko się układa zgodnie z planem. A kiedy są trudności, a Jezus zapowiada, kto wierzy we mnie, ten właśnie będzie miał siłę do życia. Macie takie doświadczenie w życiu?
Mamy bardzo szczególne doświadczenie. dwudziestego dziewiątego kwietnia ubiegłego roku urodziła się nasza córeczka, nasze piąte dziecko, Klara. Klara urodziła się z dużymi wadami genetycznymi. Po porodzie stwierdzono, że dzieciątko jest w stanie krytycznym. No i to było dla nas bardzo duże zaskoczenie też, bo, bo jakby no, nic na to wcześniej nie wskazywało. No właśnie, taka, taka trochę niespodzianka.
Mhm. To była bardzo, bardzo trudna dla nas sytuacja i ja byłam pełna żalu, rozczarowania, pełna pytań. Zastanawiałam się, dlaczego my, co zrobiliśmy, co zaniedbaliśmy. I, i w tym wszystkim też miałam pretensje do Pana Boga. I wtedy w tych pierwszych chwilach po porodzie przyszedł do mnie mój mąż i powiedział tak. Pamiętasz, jak braliśmy ślub? Odwołał się do naszego sakramentu małżeństwa. Gdy braliśmy ślub, powiedzieliśmy Bogu tak, na dobre i na złe, w dobrej i złej doli. I On nas nie zostawił, On nas nie opuścił, On z nami jest, więc tylko patrzmy i obserwujmy, co dobrego z tego trudnego wydarzenia przyniesie nam teraz.
To był taki czas, no jak pewnie się wszyscy domyślamy, bardzo trudny dla nas, gdzie potrzebowaliśmy, potrzebowaliśmy wsparcia, potrzebowaliśmy, można powiedzieć, też takiego przytulenia, kogoś takiego, kto, kto po prostu przyjdzie i powie, będzie dobrze. I odczuliśmy to. Właściwie można powiedzieć, że w tych rozmowach naszych, jeżdżąc do, do, do Lublina, do, do, szpicja-, do kliniki, gdzie przebywała Klara, po prostu w drodze nawet rozmawiając, no, to prawie, że czuliśmy fizycznie otoczenie modlitwą, takie przytulenie Boże. Jakby w żadnej chwili nie mieliśmy najmniejszej wątpliwości, że Pan Jezus jest z nami w tym doświadczeniu. Że jesteśmy właśnie tacy otuleni modlitwą wielu naszych znajomych, którzy też wyrażali dla nas wsparcie. Nawet, nawet jedna osoba, która jakby deklaruje się, że, że nie jest osobą wierzącą, nie, nie modli się, powiedziała, że jak się, napisała mi taką wiadomość, jak się nigdy nie modliłem, tak, tak właśnie się pomodliłem. To jest dla nas też taki jakby znak, że, że takie przyjęte, trudne wydarzenie, ono jakby promieniuje, Pan Bóg z niego potrafi wyprowadzić dobro, które dotyka gdzieś osoby, także te, które jakby gdzieś tam uczestniczą w tym, troszkę można powiedzieć z boku.
Klara była z nami szesnaście dni. To był trudny czas, ale jednocześnie zauważyliśmy, jak bardzo wzmocniła się nasza miłość i zaufanie jednego do drugiego. Jak to był dla nas ogromny test sprawdzenia naszej wiary. Czy Pan Bóg jest dla nas rzeczywiście ważny i czy jest naszym fundamentem. I wydaje mi się w tym momencie, że, że test przeszliśmy pozytywnie, bo jesteśmy po tej próbie bliżej siebie, jesteśmy bliżej Pana Boga, jesteśmy mocniejsi i, i ufam też, że nasze świadectwo pomoże innym osobom, które w takiej sytuacji mogą się znaleźć.
To trochę taki jakby sprawdzian tego, czy to twierdzenie, że chcielibyśmy dotrzeć do nieba, chcielibyśmy wychować swoje dzieci tak, aby one do tego nieba trafiły, że chcemy dla nich tego właśnie dobra, a czy to jest tak naprawdę deklaracja, czy, czy tym naprawdę żyjemy, bo no, była w nas taka świadomość, tak, że, że jeśli Klara odejdzie, no ona trafia prosto do nieba.
A jak to wytłumaczyliście swoim dzieciom?
Hmm. My wierzymy w święte obcowanie, więc jednocześnie nie ukrywamy, ale mówimy o tym, że ona wciąż jest z nami. Kiedy ja odprowadzam resztę dzieci do szkoły, mam taki czas swój z Klarą, kiedy ją zapraszam do różnych rzeczy, które ja robię, do sprzątania, gotowania. Najbardziej mnie cieszy zabieranie ją, kiedy jadę samochodem, bo szuka mi parkingu, z góry lepiej widać. I ja o tym mówię, po prostu mówię o tym, że to jest jedno z nas, jedno z dzieci i że my teraz staramy się, nam się troszkę perspektywa zmieniła. My się staramy żyć dobrze, żeby szybciej pójść do nieba, żeby nie czekać w czyśćcu i żeby dzieci też...
Był taki moment, kiedy jeszcze Ania była wtedy w szpitalu, no ja zebrałem naszą czwórkę pozostałą, no i porozmawialiśmy sobie tak, że Klara najprawdopodobniej no nie będzie z nami, tak, że, że, że prawdopodobnie ten stan, którym jest, raczej zmierza ku temu, że, że pójdzie do nieba. I no, taki był bardzo dobry czas, kiedyśmy sobie, prawda, poleżeli, że tak powiem, popłakali, porozmawiali, oni, oni zadali różne pytania. I to, co nas jakby niesamowicie uderza, to, to nasza najmłodsza córka tutaj, czyli Róża, która w tamtym czasie miała nieco ponad trzy lata. Ona po prostu tak najnormalniej w świecie mówiła: tak, ja mam siostrzyczkę, ona jest w niebie i, i, i czekam na nią, że, że się spotkamy później. Także w taki, w taki piękny bardzo sposób też ona jakby, jakby w cudzysłowie mnie też uczyła, jak o tym mówić i jak na to patrzeć, nie? Ona tak mi pozwoliła tą perspektywę z takiej właśnie w, w dziecięcej prostocie przyjąć, nie?
Bóg daje trudy, ale On nas nie zostawia w tych trudach. My jesteśmy tego przekonani.
Aniu i Tomku, bardzo dziękuję za to świadectwo teraz, ale też dziękuję Wam za to świadectwo w tym czasie, kiedy przeżywaliście odchodzenie Klary. Ja muszę Państwu powiedzieć, że towarzyszyłem tym małżonkom i rzeczywiście nigdy w ich rozmowach nie wyszło jakaś forma zarzutu wobec Boga. Dlaczego? Przyjmowali to z wiarą i oddali dziecko w wierze. W tych więc paschalnych dniach może trzeba nam nieustannie przywoływać słowa, które powiedział Jezus siostrze Faustynie i jej odpowiedź. Jezu, ufam Tobie. Cokolwiek będziemy przeżywali w swoim życiu, wołajmy tym wyznaniem wiary. Jezu, ufam Tobie. Jezus przeprowadzi, bo zmartwychwstał.